Piękny widok, nieprawdaż? Moi drodzy, widzicie te piękne fajerwerki? Tylko że one nie są u nas. Ale tak czy siak, w końcu ten parszywy rok się kończy! <laughs> 2020 był dla mnie koszmarem. Ale dzięki temu, że jednak jesteśmy nieco uparci, przetrwaliśmy. Ten pierwszy rok korona debila w końcu przeminął. Boże, jak ja się cieszę. Dla mnie to był okropny rok. I w sumie nie tylko dla mnie, ale i dla wszystkich. Pyrkon przepadł, wiele naszych wyjazdów zostało zniweczone przez tego przeklętego wirusa, ale jesteśmy tutaj. Niech ten rok będzie jeszcze lepszy dla was wszystkich! Haha! Aby porażki i niepowodzenia was nie zniechęcały, aby postanowienia noworoczne mogły się spełnić, abyście mogli być jeszcze lepszymi ludźmi niż jesteście teraz. Z całego serducha mojego chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować za to, że w tym roku udało się dobić 100 000 subów. Tak wiem, nie jest to jakieś osiągnięcie, ale jak to się mówi, trzeba cieszyć się małych, ponieważ to też jest nie tyle co mój, co wasz sukces. Moi kochani, bardzo wam wszystkim za to dziękuję. Jesteście świetni. W przyszłym roku będę się starał być jeszcze lepszy dla wszystkich. Niczego nie obiecuję, ale w każdym razie wszystkiego najlepszego w nowym roku.